Siemaneczko, witam serdecznie, jesteśmy we Włoszech, koło Latiny. Tutaj mamy się ładować, mieliśmy się ładować tak naprawdę towarem, bo poszedłem tutaj do pana ochroniarza, powiedziałem, że pokazałem mu firmę, gdzie i jak, co będę ładował. On powiedział, że potrzebny jest numer załadunku, no to dzwonię do szefa, załatwiaj numer szefie, szefu zaczął działać. No i ja poszedłem do auta, czekam, ale szef do mnie napisał, powiedział, że zlecenie jest anulowane, będzie szukał czegoś nowego. Z racji tego, że parking jest tylko dla oczekujących kierowców, to nawet do niego tam nie idę, niech sobie dalej myśli, że czekam na numer załadunku. W razie czego pokażę mu zlecenie, że jest jednak załadunek na jutro, jakby tam się czepiał, że muszę stąd odjechać. A my co? My czekamy, jak będziemy ruszać, to wtedy dam wam znać, pokażę co i jak co się dzieje. I tyle, widzimy się na trasie. Witam w kolejnym wspaniałym dniu w transporcie. Jak to mówi pan Kwiatulski. Z tego miejsca go serdecznie pozdrawiam. Dostałem ładunek, ładujemy na Tychy. Jeszcze nie wiem co. Zobaczymy na miejscu. Na razie trzeba dojechać. Jeszcze mamy 95 km. Jakiś chyba wypadek po drodze, bo 20 minut korka. Mam nadzieję, że zanim dojadę, to się wszystko rozładuje, żebyśmy czasu nie tracili. Także lecimy i widzimy się na załadunku. Ja już po załadunku jechałem jakieś 300 km prawie, także trochę, trochę, trochę wam nie pokazałem, no ale nie bardzo było co, bo coś okazało. Nie mam tak naprawdę całego auta, nawet mam jeszcze 8,5 metra luzu na aucie, co mnie dosyć, dosyć zdziwiło, szef coś tam szuka, żebyśmy załadowali jeszcze, bo tak prawie na pusto jadę. Jakieś kartony lekkie do Fiata, do tych wiozę. A najlepsze jest w ogóle to, że cały ładunek waży 3 tony? 8 palet, 8 albo 9 dokładnie palet mam. Także naprawdę lekko, powoli już słoneczko zachodzi. Jakiś gdzieś parking muszę znaleźć jeszcze przed Eurospinem, tam koło Rawenny, bo potrzebuję zrobić zakupy, a dokładnie potrzebuję kupić moje płyny jakieś do prania, wiecie, rozumiecie, nie o co chodzi. Także mam pełną listę zakupów. Jakąś tam pauzę muszę wykręcić gdzieś na dzikusie. Będę na pauzie, to wam pokażę, gdzie stoję, czy może jakiś CPN się uda, czy nie. No zobaczymy. W każdym razie na razie to jest tyle. Także przewidywana dostawa na czwartek z rana albo koło południa. Myślę, że pójdzie bez problemu. Jutro pojadę na Tychę. Może uda się troszeczkę podgonić kilometrów. Na razie no to gonimy drogą SS3 bis. I zobaczymy jak wszystko pójdzie dalej. Włączać się będę po prostu już z parkingu.
No i co, ja już na parkingu zaparkowałem, tutaj wjechałem. Musiałem niestety tutaj się wywinąć do przodu, potem cofnąć, dopiero tutaj wjechać do końca i dopiero stamtąd tutaj cofnąć, bo mam dosyć, dosyć ciasno. No ale 8:40 wyjechane, jechałem na 9 godzin, także 20 minut zapasu. Na landówkach, jak to na landówkach zawsze miejsce jest. Tylko trochę ciasno, bo tam jednak gałąź dosyć wysoko. Też nie mówię za głośno, bo chłopaki już śpią. No i co? W miarę bezpiecznie chyba, bo tak. Tu jedna kamera, druga kamera, tam kamera. Tutaj trzy kamery. O, proszę bardzo. Oświetlony parking, także bezpiecznie. To jest zaraz za tym odcinkowym pomiarem prędkości za Rawenną, także jakby ktoś chciał, no to parking jak najbardziej dostępny. No ja się kładę spać. Z wami się żegnam jutro, jak wystartuję, pewnie dopiero około 10, bo to normalną 11 sobie zrobię. I co? Tyle. Także ja idę spać. Widzimy się rano przy kawie. Dobranoc. No i dzień dobry. Wjechałem na Słowenię. Tutaj jakieś, ja wiem, z pół godziny temu. Jedziemy w kierunku Lublany, potem jadę w kierunku Mariboru. Znaczy, przepraszam, Mariboru. Murskiej Soboty. Tamtędy będę jechał na Szombatlej na Węgrzech. Dalej na Bratysławę, a dzisiaj chciałem się z wami podzielić taką pewną rzeczą, bo zobaczymy w ogóle, jak to się przyjmie, jaki będzie odzew na Instagramie, bo zacząłem nagrywać pewne takie filmiki, shorty, <clears throat> rolki, nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Tak jakby odgrywanie ról. No i na razie jakoś tam ludziom się to podoba, nie? To mnie cieszy, ale jeżeli będzie to tam się podobało widowni, oczywiście też wrzucam to na Facebooka, tak jakby jest to jakoś powiązane, nie wiem dokładnie, jak to działa, no to wtedy będę chciał też to na YouTube wrzucić i jestem ciekawy, czy takie coś się też na YouTubie przyjmie. Na pewno będę chciał też zmienić trochę content i jeżeli możecie, to skomentujcie mi pod filmem, czy wolicie jednak, jak pokazuję takie właśnie trasy, czy na przykład jakaś ciekawa, ciekawa miejscówka na przykład z trasy, żeby cały czas nie było to samo, no bo jednak musimy wziąć pod uwagę to, że ja jeżdżę na Włochy cały czas i ciężko będzie pokazywać co chwilę to nowe miejsca. Jedynie wtedy, kiedy będę miał jakąś weekendówkę, jedynie wtedy, kiedy będę miał jakąś pauzę, no to wtedy można ewentualnie coś tam nagrać, tak, bo to jest coś nowego, a generalnie droga cały czas jest taka sama, bo my głównie jeździmy na południe Włoch. Także tutaj będę chciał coś zmienić. Na pewno będę chciał niedługo wziąć po prostu rower. Też myślałem w ogóle o kupieniu, już od dłuższego czasu myślę, kupieniu kamery na głowę, żeby po prostu pokazywać Wam obraz POV.
Jest to też dosyć ciekawe, o jaki fajny. No i nie wiem, jak się to ma do oglądalności, czy to będzie się Wam podobało. A wiadomo, kamery dzisiaj są dosyć drogie, także wywalić tam 2000 na przykład za kamerę, no to jest dla mnie akurat to jest dużo pieniędzy, tak? Potrzebuję też telefonu drugiego i myślę, czy po prostu nie wziąć telefonu od razu z kamerą szerokokątną, wtedy nie będzie niestety nagrywek POV, ale będą na pewno lepsze jakościowo te nagrywki. I tu się jeszcze grubo zastanawiam. Także proszę w komentarzu napiszcie, czy POV, tak jakby z pierwszej osoby z głowy, by wam się podobały te nagrywki, czy podobałyby się też jakieś takie odgrywane scenki, ale to mówię, jak chcecie, to zajrzyjcie na Instagram, oblukajcie to i wtedy sobie wejdźcie tutaj, ewentualnie skomentujcie, no chyba że ktoś z was nie ma Instagrama, no to wyczekiwać na pewno w krótkim czasie będę chciał wrzucić tutaj jakiś filmik na próbę, jak się to w ogóle przyjmie. No i co? No i to by było tyle jak na razie. Szef szukam jakichś doładunków. Jeden miał być w ogóle w... Jak się ta miejscowość nazywała? Nie Verona, tylko... W każdym bądź razie koło Wenecji gdzieś miał być doładunek, wysypał się. Potem miał być doładunek dokładnie, no już, moja pamięć jest dobra, ale krótka. O Boże kochany. Doładunek miał być potem w willach gdzieś tam w Austrii. Też się wysypał. Teraz miał być gdzieś w ogóle doładunek w Austrii między granicą czeską. Ale potwierdzić mieli to dopiero tak naprawdę jutro rano, a nie chcemy tracić czasu, więc jadę cały czas z tym ładunkiem. Kurde, nie ma nic. Sierpień należy do miesięcy, w którym no nie ma za dużo roboty niestety. No ale co zrobimy? Także na razie jadę z takim towarem, jakim jechałem. Żegnam się na razie z wami. Widzimy się pewnie na granicy węgierskiej, także siemaneczko. Dzień dobry, jak widzicie, przewaliłem czas jazdy i cały na dychę, bo znaki pokazywały, kurde, że jest niby parking za 26 km, niby tyle miejsc wolnych, a ujechałem 30 parę, ani parkingu, ani nic. No i co? I tak naprawdę stanąłem na autostradzie, na takiej zatoczce i mogłem dokręcić pauzy, no i bym miał 8 minut jazdy. No i tak myślę, kurde, taki parking mam tutaj mały, cholera wie, czy będzie miejsce. Mówię, nic, no jadę, przewalę tacho, trudno, nie? No i pojechałem i się nie myliłem, zajeżdżam na ten pierwszy parking, nie ma miejsca w ogóle.
Mówię nic, jadę na drugi. No i na drugim oczywiście miejsce jakimś cudem było. Trochę się mordowałem, żeby tu wcofać, no bo ciemno, deszcz padał, także w lusterkach mało co widziałem, musiałem wychodzić co chwilę z auta. Ale pierwsza najważniejsza zasada, jak mnie ogląda jakiś kierowca, który będzie zaczynał albo już jeździ jakiś czas, dopiero na początku, to jeżeli nawet przewalisz tacho i ma, jak ja miałem teraz problem z zaparkowaniem, na spokojnie. I tak jest przekroczony czas, i tak musimy opisać wydruk i tak dalej. A tym, że zaparkujemy szybko, czy śpiesząc się tak naprawdę przy takich manewrach, możemy tylko uszkodzić swoją ciężarówkę, a dodatkowo jeszcze czyjąś ciężarówkę, nie? Także mówię, podstawa to spokój, opanowanie i właśnie tak sobie zrobiłem. Tak, powoli wychodziłem chyba z 5 czy 6 razy, ale wcofałem, zaraz wam pokażę właśnie jak to wygląda, tylko zjem i idziemy na zewnątrz. Może być trochę głośno, może być też trochę ciemno, ale generalnie tak tutaj wjechałem, tutaj stoję, no i tutaj musiałem wcofać, nie? Tutaj pozostawiane autami oczywiście, wiem, że mało widać, przepraszam, ale no spróbuję może rozjaśnić o coś takiego. Jakoś poszła w dół, ale no coś takiego to wygląda. No, manewrów było parę, ale się udało. I pomalutku, pomalutku wcofałem, nie? Także tak to wygląda. Bez stresu i na spokojnie. Także jak widzieliście, tak właśnie zaparkowałem. Ja się kładę spać, bo stresu dzisiaj co niemiara, także widzimy się jutro. Jutro z rana wam jeszcze pokażę, jak to dokładnie wyglądało. Pokażę mniej więcej, gdzie te autka stały, nie? I zobaczycie lepiej na nagraniu. A tym razem kładę się spać, bo mówię wam, mam dosyć dzisiejszego dnia. Po prostu dosyć, także dobranoc i do rana. A i tak jeszcze bym zapomniał powiedzieć, no to w mojej karierze tak naprawdę przewaliłem tacho w sumie pierwszy raz. No, ponad pół roku jeżdżenia i pierwszy raz przewalone tacho. Także myślę, że to nie jest najgorzej. Trudno, <laughs> kiedyś musi być ten pierwszy raz. No, także ja już uciekam. Dobranoc. Widzimy się rano.
No i dzień dobry, witam w kolejnym pięknym dniu w transporcie. Oczywiście, tak jak Kwiatula mówi. No i co? No i rano nie nagrywałem nic, bo ruch duży, a już te auta podjeżdżały, nie było już widać tej skali. Także lecę teraz na Bratysławę, tak jak mówiłem, potem lecimy na Cieszyn i do Fiata. Jak mamy jakieś 5:30 do podjazdu, więc jakieś myślę, że 6 godzin, 6:15, 6:20 zejdzie, bo jeszcze trzeba będzie pauzę zrobić. No i pewnie w Tychach będzie pauza, pewnie nie wyrobimy się, żeby coś załadować, bo tak naprawdę po 16 to będzie dosyć ciężko załadować. No ale nic. Lecimy, pogoda taka, jak widzicie, średnia.
Wczoraj w ogóle znalazłem portal na Instagramie. Nazywa się... Boże kochany. Coś tam transport bohater? Transport Hero, coś takiego. No i napisałem do nich maila, bo chcieli, żeby opowiedzieć, znaczy można opowiedzieć im historię związaną z transportem swoją. No i napisałem do nich tego maila, opisałem, jak to się wszystko zaczęło, że tam, jak mówiłem w pierwszych odcinkach, że na ciężarówce już marzyłem jeździć od 15 lat, tak dalej, od 5 tam czy 4 zacząłem spełniać marzenie i zobaczymy, może się odezwą, może będzie wywiad. Jak tylko będzie, to na pewno będzie link w opisie, bo kanał się musi rozwijać pomalutku, pomalutku. Ostatnio coś stanęło, bo jakby zasięgi mi YouTube obciął, ale to nieważne. Stałych widzów pozdrawiam, cieszę się, że jesteście. Mówię, jadę teraz na Bratysławę, jak coś będzie ciekawego, będę się włączać. Na razie, no to widzicie, szaro, buro i ponuro. <laughs> Także włączam się później.
Dzień dobry. Dojechałem na pauzę, trochę postoję, jakieś śniadanie zjem. I mamy powrót tak naprawdę z Tychów, nie wiem, jak to powiedzieć. Mamy powrót do Radomyśla, także praktycznie na bazę. Jestem z tego bardzo zadowolony. O, kamera widzę, że poprawia moją widoczność. No, także jeszcze pół godziny pauzy zostało, mały spacerek tutaj po parkingu, żeby się nie zastać, żeby trochę nogi odpoczęły, nie ma siedzenia, aktywnie trzeba spędzać czas. Także rozładujemy Tychy, lecimy na załadunek i do domu, i do domu. W końcu już się nie mogę doczekać. I jakąś rolkę trzeba będzie znowu nagrać. Jakąś nową rolkę, żeby było co oglądać. Także widzimy się pewnie na trasie, albo gdzieś tam jeszcze na załadunku, może rozładunku, zobaczymy. Na razie siemaneczko. No dzień dobry, witam w kolejnym wspaniałym dniu. No i tak, tutaj stanęliśmy trochę w lasku, na takim dosyć dużym dzikusie. W dzień to lepiej widać, a tam coś w nocy próbowałem nagrywać, ale się nie udało, więc nie wrzucam tego. A tam było takie rądko, zawróciłem. No powiem wam, no okolica spokojna, ale kurde, na Śląsku miejsce jest bardzo ciężko. No, także wstałem, robię kawę, powietrze się bije. No i co? I tyle, ruszam na załadunek. Nie wiem, co będę jeszcze brał. Załaduję się, no jak widzicie. Załaduję się. Jadę z tym do Radomyśla, czyli zaraz koło Mielca. Potem jadę do Bruk-Betu standardowo. Tam się ładuję. Tam to lubię ładować. Tam jest firma porządna. Szybko ładują.
Nie ma z nimi mniejszego problemu, znaczy większego. Także tak to u mnie wygląda. Kawa jest, także można jechać. No, także noc w miarę okej. Spokojnie, myślałem, że będzie gorzej. Tylko że no mówię, no taki dzikusik, ale w ogóle co tu się wieczorem działo? Ja otwieram tak szybę, bo chciałem iść na siku, wiadomo. No i tutaj patrzę w lewo, dosłownie 3 metry ode mnie, a taki jeleń stoi, się patrzy na mnie. I ja się wystraszyłem. Zamknąłem te drzwi od razu, ten jak zaczął uciekać. Myślałem, że zawału dostanę. No ale potem już było spokojnie, jakieś jeże tu chodziły, bo było słychać w nocy po lesie. Przepraszam, ale się jeszcze ziewa. Dobra. 9:56 pauzy wyszło, można ruszać. Także widzimy się na trasie.
Także jakby ktoś nie wiedział, takie coś zabieram do Radomyśla. No i co? I taka drabineczka jest elegancka, można sobie pozapinać pasy, dać narożniki. Fantastycznie. No, lekkie dwa pasy, także znowu 3 tony, nie więcej. Ja w tym tygodniu to widzę ciężki transport wożę. No, widzimy się na trasie, moi drodzy. No, moi drodzy, ja już z bazy się włączam. Właśnie ruszam pomału. Powiem wam, że tydzień dosyć ciekawy, bo no teraz miałem załadunek w ogóle, to czekałem około 4 godziny, no ale udało się załadować. Także udało się załadować, także bez najmniejszych problemów wyjechałem na bazę, trochę na zakazie niestety. Ale no trudno, przecież nie będę siedział tak naprawdę 30 km od domu na parkingu i bąki zbijał, żeby jutro rano wrócić, nie? Także tym miłym, miłym gestem, powrotem moim chrupkiem żegnam się z wami. No i co? I to by było na tyle. Jak się podobało, to wiecie, co tam robić. Jak nie, to też wiecie, co robić. Także do następnego, może do następnej rolki, a może do poradnika. Ale myślę, że poradnik najszybciej, bo w środę albo w czwartek będzie. Także widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Na razie, cześć.